Z tej strony pan Komornik, witam Was w kolejnym odcinku serii Minecraft Mod. E, e, dzisiaj sprawdzimy sobie mody samochodowe. E, ja teraz Wam pokażę mod, e, czyli w najbliższym czasie ja Wam pokażę e, mody samochodowe. Jak się uda, to nagramy kilka, jak się nie uda, to nagramy jeden. Dzisiaj Wam pokażę e, Minecraft r a g e, mod e, na dwa rodzaje autobusów. Jak widzicie, tu jest autokarawan. Mm, taki ładny model. Oraz Solaris Urbino dwanaście, chyba czwartego typu, o ile się nie mylę. Trzydrzwiowy. Tu mamy różne samochody. Eee, zaczynając od tej strony. I to, to te, te samochody są w różnych kolorach. Więc możemy się nimi przejechać. Zostawcie oczywiście łapkę w górę i suba, jeśli chcecie kolejny odcinek na kanale. Autobusy można postawić. Postawimy sobie na przykład tutaj Solariska. Weźmiemy sobie białego. Przygotowałem. Są w różnych kolorach. Chyba we wszystkich, jakie są bloki T T T betonu i wełny. Odcienia w sensie. I do, tak, i do autobusu możemy wsiąść, tak jak do każdego pojazdu w, te, w tej modyfikacji. I możemy nim jechać. Shift się wysiada, lewym shiftem i możemy sobie jechać. Akurat pojedźmy sobie, tak wykręćmy. Musimy się chyba zatrzymać. No. Jak widzicie, autobus działa. Mm, tak samo mogę, żeby nie było wam pokazać, że samochody działają. Mm, nie pokazuję wam oczywiście wszystkich. E, tutaj jest więcej tych samochodów. Mercedesa wam nie pokazywałem. Nie widziałem chyba Mercedesa, to Mercedesa wam wezmę. Weźmiemy Mercedesika.
Mm, tu mamy po tej stronie mm, Toyota. Tu jest też Toyota. Tylko to są chyba dwa inne typy. Co, co mi się kojarzy? Tak, dwa inne typy. To jest Tesla. Tu mamy... E, tu mamy oczywiście Fiata. Oczywiście mogę wam pokazać z, z, z tej strony. Z, z tej strony te modele. Od dołu nie będę pokazywał, bo ten, tu mamy Fiacika. Tutaj mamy, to jest chyba Mercedes. Nie, to jest B M W. B M W, tak. Teraz rozpoznaję, że B M W. E, tu mamy, tu mamy Opla. Tutaj mamy Golfa, w sensie Volkswagena. E, oczywiście, jeśli będziecie chcieli w tej serii uczestniczyć, to ten, jeśli, bo my szukamy budowniczych, czyli ja szukam do mojej serii prywatnej, e, to to wam podeślę Discorda, żebyście do mnie napisali. To jest kijanka, jakby ktoś pytał. E, tu mamy, o, tu jest Mercedes. Zostawiałem Mercedesa. Tak wygląda Mercedes. I tutaj są kolejne dwa Volvo i... Czemu ja stawi-, postawiłem dwa Golfy? Nie, nie ten stan. Jest też inny. To jest chyba Mercedes. No i Volvo. Oraz Solaris. No, żeby nie było, że, że ten... E, no. Że wam nie pokazałem, że to jeździ. To samochód też postawimy. Mm, Mercedesa. E, I z nim pojeździmy też trochę na odcinku. E, Q. To.
Otwieramy drzwi. Wsiadamy. Fajna animacja otwierania drzwi. Na podstawie dwa w jednym. To nic, to pojedziemy sobie z tych na wystawce. Chyba wam dzisiaj jednak pokażę moda. I rozdzielimy to na mniejsze odcinki. O, ruszył się. Chcę usiąść tu. Chcę usiąść. Dobra, nie, nie usiądę. Nie, pojeździmy sobie. Mogę wam jeszcze pokazać z tych modeli, co tu są. Sfer... Nie, to jest Bugatti. Ja, ja wam próbuję powiedzieć, jakie to są modele, a co podpisane. To wam pokażę resztę modeli z tego, z, tej, z tego moda. Bugatti. Jak widzicie, ładnie wygląda. Mm, to pokażę wam jeszcze, co tu jeszcze było do pokazania. Golf jeden. Tu są dwa Golfy. Czy się ten różni od tego? Dobra. Zjedźmy sobie na dół, to potem przetestuję. Nissan, Nissana stawiałem. Czerwony Nissan. Biały Nissan, jak widzicie.
Mm. Ja szukam czegoś ciekawszego. Peugeot Porsche wam postawię. A czemu by nie? Czyli tutaj nie ma ten. Dobra. To wywalmy. Może się do tego uda wsiąść. Dobra. Jak widzicie, też możemy jeździć. O, i właśnie wjechałem w budynki. I rozjechałem konia. Więc tak, więc tak się prezentuje ta modyfikacja. B M W to wam postawiłem. Jeszcze chciałem sprawdzić, czy się różni to od tego. Pamiętam, jakiego Nissana wziąłem. No ale, no ale tak. Mm. Wziąłem ten czarnego, dobra. Tak wygląda czerwony Nissan. A jeśli chodzi o Golfa, to Golfa już wam pokażę. Tego drugiego. Aż się mi dwa postawiły. Mm, oczywiście jak się wam odcinek spodobał, to zostawcie tam łapkę w górę i subika na kanale. No i tu mamy ten, możecie sobie porównać. Ale jeśli chodzi o z tego, z tego ragę, jak widzicie, mam tutaj partę, więc to nie tylko jest raga. Z ragę jeszcze tu są elementy, więc to chyba na survival też się da stworzyć. To jest ragę, to jest ragę, z ragę tu mamy. Jak widzicie, jeśli chodzi o to przeglądanie, to jest już, to nie, to już nie jest ragę i jeszcze jest tu. To jest G S P, dobra. <laughs> Nie było, bo nie było tematu.
No i to się ciągnie dotąd. Dobra. To mod wam pokazałem. E, wersja moda najnowsza na jeden kropka dwanaście kropka dwa, bo ja na tej wersji ogólnie gram i tutaj napisałem, a nie napisałem, nie napisałem, ale w galerii mam pewnie. Mm, jeśli chodzi o wersję, albumy, tutaj, a nie mam tu wersji. Dobra, to wam przeczytam <laughs> najwyżej ten później. To, to wam podam e, link do wersji w komentarzach. E, e, jeśli wam się odcinek podobał, to zostawcie tam łapkę w górę, subika na kanale, będzie miło. Jeśli nie, no to trudno, to przeżyję. Dobra, z jednej strony był pan Komornik, żegnam was. Na razie, cześć.